Apetyt na włoszczyznę. Subiektywny przewodnik po włoskiej kuchni i języku. To odcinek tylko dla osób o stalowych nerwach. Będzie diabelsko, surowo i krwiście. Pojawią się nawet flaki i żołądki i to bez konieczności uciekania się do efektów specjalnych. Na dodatek nie ominą nas również wątki polityczne. A to wszystko w regionie, który kojarzy nam się z sielskimi krajobrazami, pocztówkowymi wręcz widokami i który znany jest powszechnie jako kolebka kultury i sztuki oraz mody przez wielkie M. Nie dajcie się zwieść pozorom. Jesteście ciekawi, dlaczego tytułowa masakra pewnej słynnej serii horrorów powinna być toskańska, a nie teksańska? Zapraszam do Toskanii. Poznajmy ją od kuchni. O Toskanie zahaczyliśmy już podczas odcinka o chlebie. Wszak słynie ona z pieczywa zupełnie pozbawionego soli, które doskonale podkreśla smak tamtejszych wędlin i serów. Do toskańskiej stolicy, Florencji, zawitaliśmy również w odcinku o lodach. To tam właśnie działał Bernardo Buontalenti, który zaskoczył gości Katarzyny Medycejskiej wyśmienitym deserem na bazie mleka, jajek i miodu. Tym razem jednak słodko nie będzie. Przed nami Toskania bez lukru i bez zbędnych upiększeń. Mimo zamiłowania do sztuki, Toskańczycy w kuchni nie koloryzują. Biorą życie takie, jakim jest, ograniczając zbędne ozdobniki, na przykład użycie przypraw, do absolutnego minimum. I tak właśnie jest chyba z najbardziej znanym toskańskim daniem. Krwistym befsztykiem bistecca alla fiorentina. Ten słynny toskański befsztyk przygotowuje się z mięsa młodych krów, koniecznie z rasy Chianina, hodowanych w dolinie Val di Chiana. Mięso na bistecca alla fiorentina powinno być grube, mniej więcej na 2 palce i zawierać w sobie kość w kształcie litery T, znaną nam pod angielską nazwą T-bone. Mięso krów z rasy Chianina jest słonawe, zatem do befsztyka używa się minimalną ilość przypraw czy soli. Piecze się je na ruszcie lub na grillu, dosłownie chwilkę, tak by w środku pozostało naprawdę krwiste. Ponoć nieprzypadkowa jest zbieżność nazw między włoską bistecką a angielskim beefsteak. Legenda głosi, że w 1565 roku podczas uroczystości na Piazza San Lorenzo we Florencji zgromadzony na placu tłum został uraczony mięsem byka pieczonego na ruszcie.
Traf chciał, że wśród świętujących znaleźli się przybysze z Anglii, którzy domagali się porcji mięsnego przysmaku, skandując beefsteak, beefsteak. Uczestniczący w obchodach Florentyńczycy szybko przekształcili ten anglicyzm na swojsko dla nich brzmiące słowo bistecca, które na trwałe zadomowiło się w języku włoskim, wypierając używane wcześniej słowo carbonata, pochodzące od carbone, czyli, jak być może pamiętacie z odcinka o carbonarze, węgla, którego używano do grillowania bewsztyków. Pamiętacie historię Polskiej Partii Przyjaciół Piwa, założonej przez satyryka Janusza Rewińskiego na początku lat 90.? Wyobraźcie sobie, że jakieś 4 dekady przed polskimi miłośnikami złocistego napoju swojego szczęścia w polityce próbowali miłośnicy toskańskiego bywsztyka. W 1951 roku włoski wydawca Corrado Tedeschi założył Il Partito Nettista Italiano, znane szerzej jako Il Partito della Bistecca, czyli Partię Bewsztyka. Jednym z jej głównych postulatów była dość oryginalna wariacja na temat minimalnego dochodu gwarantowanego. To koncepcja, której zwolennicy opowiadają się za tym, by każdy obywatel miał prawo do minimalnego dochodu, bez względu na to, czy jest aktualnie zatrudniony, czy też nie. I która zdobywa coraz większą popularność we współczesnej Europie. Zwolennicy partii Bewsztyka postulowali, by każdy obywatel Włoch miał prawo do gwarantowanego bewsztyka. I to nie byle jakiego, bo o wadze co najmniej 450 gramów. I co wy na to? Oddalibyście swój głos na taką partię? Bistecca alla Fiorentina to danie, z którym możecie się mierzyć, jeśli apetyt wam dopisuje i macie odpowiednio dużo czasu, by pobiesiadować. Jednak jeśli w Toskanii, jej stolicy, możecie spędzić tylko jeden dzień lub co gorsza tylko kilka godzin, a na dodatek jesteście jeszcze miłośnikami sztuki i nie przychodzi wam łatwo wybór między odwiedzeniem Galleria degli Uffizi, Galleria dell'Accademia czy Palazzo Pitti, bo wybór galerii i muzeów we Florencji jest tak bogaty, że może się od niego zakręcić w głowie, nawet jeśli nie spróbujecie choćby kropelki słynnego Chianti, może się okazać, że czasu zostanie wam jedynie na zjedzenie czegoś szybkiego na ulicznym straganie. Ostrzegam jednak, że oferta florenckiego street foodu jest raczej specyficzna. Dość powiedzieć, że wielu sprzedawców ulicznego jedzenia określa się mianem trippaio, co dość trudno tłumaczy się na polski, ale pochodzi od słowa trippa, czyli flaki.
I faktycznie, na zaspokojenie mniejszego głodu florencka ulica proponuje Wam kanapkę z flakami, panino con la trippa lub słynne lampredotto. Muszę przyznać, że jestem właściwie niemalże wszystkożerna i niezwykle rzadko się zdarza, by danie przyrządzone właściwie i z sercem nie przypadło mi do gustu. Jednak właśnie lampredotto wprawiło mnie w spore zakłopotanie. Otóż lampredotto to część żołądka wołowego, zwana abomasso. Polska nazwa tej części całkowicie pozbawiona jest jakiegokolwiek romantyzmu. Abomasso to po polsku trawieniec. Florenccy tripai kroją lampredotto, czyli ten żołądek, na paski i podają w bułce niczym hamburgera. Lampredotto to mięso zaskakująco gładkie. W sposób, który może zachwycać, choć mnie osobiście wydał się dość niepokojący. Skoro jesteśmy w Toskanii, gdzie żył i tworzył sam Dante Alighieri, zejdźmy na chwilę do dantejskiego piekła, by spróbować kolejnego toskańskiego dania, choć niektórzy uważają, że pochodzi ono z Rzymu. Czas na pollo alla diavola, czyli diabelskiego kurczaka. Mnie przekonują toskańskie korzenie tego piekielnego drobiu, ponieważ podobnie jak w przypadku bistecca alla fiorentina, mięso nie wymaga od nas przygotowania jakichś szczególnych sosów czy zalew, a jedynie trochę cierpliwości. Otóż całego, pozbawionego jedynie piór i wnętrzności kurczaka, smażymy na olbrzymiej patelni pod przykryciem, obracając co kilka minut, aż będzie gotowy. Przyprawiamy ostrą papryczką peperoncino, co może tłumaczyć jego nazwę, choć sam sposób smażenia go na dość ostrym ogniu również przywodzi na myśl piekielne klimaty. No dobrze, a jaki los czeka w Toskanii i jej stolicy wegetarian? Czy w regionie diabelskich kurczaków, krwistych bewsztyków i ulicznych flaków znajdą coś dla siebie? Odpowiedzią może być pinzimonio, czyli potrawa, której bohaterami są warzywa, oczywiście po toskańsku surowe. Nazwa pinzimonio jest grą słów czasownika pinzare, oznaczającego chwytać za pomocą szczypiec, oraz matrimonio, czyli małżeństwa. W pinzimonio najczęściej znajdziemy seler naciowy, marchew, rzodkiewkę, paprykę, cebulę i fenkuł, czyli koper włoski, o charakterystycznym anyżowym smaku.
Wszystkie te chrupiące przysmaki, koniecznie świeże, dojrzałe i doskonałej jakości, macza się w zimnym sosie sporządzonym z oliwy, z której Toskania słynie na całym świecie za sprawą znanej nam już rodziny Medyceuszy. To właśnie Medyceusze za czasów swego panowania nakazywali właścicielom ziemskim sadzenie drzew oliwnych. Oliwę do pinzimonio przyprawa się jedynie solą i pieprzem. Co ciekawe, także z pinzimonio wiąże się pewien wątek polityczno-satyryczny. Otóż w jednym ze swoich show Roberto Benigni, którego kojarzycie być może z filmu Życie jest piękne, wciela się w rolę polityka, który zakłada partię o nazwie, zgadnijcie, Partito del Pinzimonio. Kolejną bezmięsną propozycją na naszej toskańskiej liście kulinarnych przebojów, którą nie pogardziłby pewnie sam Alfred Hitchcock, jest schiacciata, czyli cienka focaccia z oliwą i solą, dostępna też w różnych wariantach, w tym na słodko. Nazwa schiacciata pochodzi od czasownika schiacciare, czyli zgniatać. Zatem schiacciata to w dosłownym tłumaczeniu zgnieciona lub przygnieciona. Tak jak język włoski ma swoje korzenie w Toskanii, tak moim zdaniem to właśnie toskańska tradycja kulinarna najbardziej zbliża nas do największego sekretu włoskiej kuchni. Na czym polega ten sekret? Nie da się przecenić roli jakości produktów, z których przygotowujemy potrawy, bo to właśnie ona decyduje o jej smaku. Włoska kuchnia już od dawna znajduje się w trendzie no make-up, co widać choćby na przykładzie takich dań jak bistecca alla fiorentina czy pinzimonio. Dziękuję, że wysłuchaliście tego odcinka podcastu Apetyt na Włoszczyznę. Zapis włoskich terminów, które pojawiły się w odcinku, znajdziecie w jego opisie, a pełną transkrypcję na stronie www.apetytnawloszczyznę.pl. Jeśli chcecie podzielić się swoimi refleksjami lub zaproponować temat na kolejne odcinki, możecie pisać do mnie na adres apetytnawloszczyznę@gmail.com lub kontaktować się przez profil podcastu na Facebooku i Instagramie. Jeśli podcast Wam się spodobał, nie zapomnijcie dodać go do obserwowanych i podzielić się nim ze znajomymi, którzy również mają apetyt na włoszczyznę. Kolejny odcinek już za 2 tygodnie. Do usłyszenia. Karolina Iskierka.